Byłem w takiej sytuacji, że nie miałem jeszcze minimum na Mistrzostwa Europy. W tym biegu to uzyskałem, chciałem mieć już spokojną głowę przed finałem. No bo finał rządzi się swoimi prawami, czasem może coś się wydarzyć. Wolałem mieć zapas tych dwóch biegów. Jest to minimum, cel został wypełniony. Bieg był taki w sumie kontrolowany, więc też jakoś nie kosztowało mi dużo, dużo energii. Także myślę, że przed finałem to było dobre przetarcie. Otwarcie było, bym powiedział, optymalne, bo było dosyć wyważone, nie było za wolne, nie było za szybkie, było w sam raz tak jak planowałem. Jeszcze miałem czas, żeby spojrzeć na zegar, więc widziałem międzyczas. Także potem już po prostu starałem się jak najluźniej dobiec, utrzymać tą prędkość i dobiec do mety. Wiadomo, że koncentruję się na swoim indywidualnym bieganiu, aczkolwiek sztafeta jest bardzo ważna dla mnie również. I tutaj śledzę poczynania chłopaków, szczególnie tych młodych. Chcę zobaczyć, co pokażą. No i trochę świeżości myślę, że pojawi się w Belgradzie, więc trochę ten skład się odświeży. Zobaczymy. Ważne, że się pojawiają młodzi i że ta kontynuacja tych osiągnięć sztafety jest możliwa.